Kiedy zrealizuję wszystkie plany dotyczące szkoły, wymyślę sobie coś nowego. Robienie nowych, niezwykłych rzeczy jest tak fascynujące, że nie ma tu nawet miejsca na wielkie słowa, na myślenie o misji historycznej czy działaniu pro publico bono. Radość tworzenia. To jest to, co daje nieprawdopodobną siłę i satysfakcję. No, trochę ryzykując etykietę sentymentalisty, powiem, że ja po prostu kocham patrzeć, jak moje dzieciaki rosną, dojrzewają i mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze zobaczą, jak moi najlepsi absolwenci zaczną zmieniać świat i to w dobrą stronę. Skąd ja to wiem? Jestem rektorem Wyższej Szkoły Biznesu National University w Nowym Sączu.